To ja mam takie bardzo proste pytanie. Na czym, co my wiemy o molekularnym mechanizmie pamięci jakiegoś obrazu? Mamy piękny widok i potrafimy sobie go odtworzyć w naszym umyśle.
Dlaczego obrazu?
Ale na czym to polega molekularnie?
Zapamiętywanie molekularnie, bardzo, bardzo skrótowo mówiąc, polega na tym, że w synapsach, w aktywowanym układzie, po stronie postsynaptycznej, tam gdzie są receptory dla neuroprzekaźników, pojawia się więcej receptorów dla glutaminianów typu AMPA. One mają taką zdolność, że na, w odpowiednich warunkach, jak neuron jest silnie pobudzony, to z takiej puli, która jest w środku, one się wysuwają na zewnątrz, tak że robią się funkcjonalnym receptorem. Um, I to jest pierwszy krok, który, który jest bardzo dobrze potwierdzony w wielu modelach doświadczonych. No akurat nie w obrazach, wie pan, bo to takie ludzkie, a my to raczej na myszy. Ale ponieważ w wielu, na myszy i na szczurze w wielu modelach, także to pewnie, pewnie prawda. I pytanie jest, co jest dalej. No więc z jednej strony dalej jest tak, że zmieniają się, następuje aktywacja genów, które powodują syntezę białek błonowych i rozbudowuje się synapsy albo tworzą się nowe synapsy. I następne pytanie jest, co powoduje, że ten stan się utrzymuje, że tych receptorów AMPA jest w błonie dużo, mimo że inicjalne pobudzenie już ustało. No i parę lat temu wykryto taką kinazę białkową, która ma szczególną zdolność, ma szczególną formę aktywną, która jak już zacznie być aktywna, to strasznie długo jest aktywna. Doświadczenia dwóch grup na razie wskazują na to, że jest to mechanizm, który przez cały czas podtrzymuje długotrwały stan pamięciowy. No, efekt działania tych kinaz jest to, że wypychają następne receptory AMPA do błony. No może tak.
A do tego dodam to, czego pewnie nie będzie wiadomo, a mianowicie z badań nad ludźmi wiadomo w sposób absolutnie oczywisty i trudny do przyjęcia, szczególnie przez uczniów i studentów, że żeby się czegoś nauczyć i zapamiętać, to trzeba chcieć. Innymi słowy, trzeba mieć motywację do tego, żeby zapamiętać. A jak kinazy się mają do motywacji?
I zależy od tego, jaką motywację się wykorzystuje w eksperymencie. Jak na przykład bólową, to uczenie jednopróbowe bez żadnej motywacji działa świetnie. Tak?
Ja mam pytanie do pana profesora. Czy są prowadzone jakieś prace i czy w ogóle jest jakaś szansa na połączenie mózgu z komputerem, powiedzmy z procesorem, żeby wykorzystać moc obliczeniową procesora do wspomożenia naszych myśli, żeby usprawnić nasz mózg za pomocą komputera?
No ale to masz w kieszeni procesor, którego używasz na co dzień. Czego ci brakuje, powiedz? <laughs>
<laughs> Brakuje mi jakby takiego bezpośredniego myślenia. Powiedzmy, jak myślę nad dowodem jakiegoś twierdzenia, żeby bezpośrednio wykorzystać ten procesor do robienia kilku procesów myślowych naraz, żeby jakoś sobie pomóc.
No ale to masz na pewno dwukorowy procesor w tablecie, nie? <laughs> No, no. Nie, no idźmy dalej.
No,
Znaczy drażni się klawiatura, o to, o to ci chodzi, tak? Nie, ale, <laughs> ale ja, ja bardzo poważnie pytam, naprawdę.
znaczy nie, rozumiem, że możemy jakby wprowadzić jakieś dane do komputera i on nam to policzy, ale żeby dojść do tych danych, powiedzmy wymyśleć, jakie dane mamy wprowadzić, no to korzystamy z naszego mózgu.
Tak. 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 Tak.
On potem już, komputer prowadzi jakieś kompletnie mechaniczne operacje. A czy możemy wykorzystać procesor, który by nam pomógł w wymyśleniu jakiegoś pomysłu, żeby wpaść na jakiś pomysł?
Tak. Nie. Sorry.
Dziękuję.
Dziękuję.
Nawet do przeszukania.
No ale to nie pomaga, nie.
Tak, tak, proszę bardzo.
Odnośnie, kontynuując, przepraszam, kontynuując pytanie pana profesora <clears throat> odnośnie kolorów. Jak mózg odbiera kolory i przekazuje? Czy w sposób tak jak fotografii poprzez kombinację trzech barw, czy rozpoznaje każdy kolor oddzielnie, to znaczy tam tysiące czy miliony by, by było wtedy, by włączając odcienie. To jest pierwsze pytanie. I, i drugie pytanie <clears throat> do pana profesora właściwie. Mózg to jest czasoprzestrzeń.
Mózg, to mózg.
Prawda? Cztery wymiary. Prawda? Teraz z drugiej strony mamy rozdzielczość, o której pan wspomniał.
Tak.
Jaka jest rozdzielczość w stosunku do wielkości neuronu? Inaczej mówiąc, czy my jesteśmy w stanie i jaka metoda jest ewentualnie stosowana, żeby w tym czterowymiarowym ośrodku przeprowadzić badanie z odpowiednią dokładnością. I teraz, czy analizy dokonują się raczej w domenie czasowej, przepraszam, czasoprzestrzennej, czy raczej w formie częstotliwościowej? Dziękuję.
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Ale to pierwsze było, tak?
Najpierw kolory.
Kolory. Kolory są odbierane przez czopki siatkówki, które są w trzech rodzajach. I też dalsza analiza sygnału kolorowego Przebiega na zasadzie miksowania trzech kolorów. Nie ma indywidualnych dla tych nieskończonej ilości możliwości barwnych.
Dochodzimy przypadkiem srebrny i złoty.
<laughs> Tego nie badano na zwierzętach, także trudno nam powiedzieć. Badano prostsze kombinacje kolorów i wiadomo, że od siatkówki przez podkorowe ośrodki wzrokowe do kory wzrokowej utrzymuje się rozdzielczość trzech barw no, w różnych wariantach.
To o rozdzielczości już można, tak? Świetne pytanie, rzeczywiście bardzo dobrze sobie to uświadomić. Rzeczywiście, jak teraz o tym pomyślałem, to krótko mówiąc, ta rozdzielczość metod badawczych, które są nas do, dla nas dostępne, coś już zresztą o to pytał, jest krótko mówiąc fatalna. To znaczy, właśnie jest problem z tym czwartym wymiarem, tak? Bo jeżeli chodzi, jeżeli pominiemy, jeżeli pominiemy te trzy wymiary przestrzenne, to tak jak z radością mówiłem, elektroencefalogram, czy też nawet magnetoencefalogram, czyli pole, pole magnetyczne pochodzące z mózgu, docierające na zewnątrz czaszki, daje nam rozdzielczość, wydaje się, absolutnie wystarczającą. Znaczy w neuronach te procesy zachodzą no, w najlepszym razie rzędu milisekund pojedynczych. My spokojnie możemy próbkować co, co milisekundę albo jeszcze gęściej, ale te obrazy, tak jak wspomniałem, te obrazy o doskonałej rozdzielczości czasowej opisują różnicę potencjałów gdzieś na powierzchni głowy. I dojście do tego, z którego, z którego miejsca w przestrzeni, czyli krótko mówiąc, z którego zakamarka mózgu te sygnały wyszły, jest niezmiernie skomplikowane matematycznie. To już twierdzenie von Helmholtza z tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego. Cały czas nad tym pracujemy, ale można powiedzieć, że ta rozdzielczość jest bardzo słaba. Trudno w ogóle mówić o dokładnej rozdzielczości, bo raczej zgadujemy to źródło. Z kolei właśnie metody, które dają nam, no może nie dobrą rozdzielczość, tak? No bo te y, rezonans magnetyczny, czy nawet P E T, coś innego, to są rzędu powiedzmy pojedynczych centymetrów dokładności. Może troszkę lepiej, zależy od tego, jakie mamy sprzęty, to y, tam bardzo ważne jest to, że ta rozdzielczość w ogóle jest dobrze zdefiniowana, bo wbrew temu, co bardzo wielu naukowców pisze właśnie, że osiągają bardzo dobrą rozdzielczość rekonstrukcji i lokalizacja źródeł z tej czynności elektrycznej z dokładnością do centymetra dwóch, to nie jest prawda, tak? To nie jest stabilna, stabilnie fizyczna określona rozdzielczość, natomiast przy tych metodach, które wywodziły się z metod obrazowania, tak jądrowy rezonans magnetyczny, tam ten czwarty wymiar był dodany dopiero później. Okazało się, że można szybko zrobić właśnie takie skany jeden po drugim i pojawia się ten, ten wymiar czasu w nich, to tam przynajmniej możemy uczciwie mówić o rozdzielczości przestrzennej, bo tam te przekroje opierają się na dobrze zdefiniowanych fizycznie procesach, tak? Nie takich jak propagacja pola elektrycznego, którą, którą można opisać. Rzeczywiście, poza oczywiście możliwościami, nie wiem, wszczepiania tam pojedynczych elektrod do pojedynczych komórek nerwowych, których jest za dużo, żeby te wszystkie <laughs> kabelki na zewnątrz wyprowadzić, to poza takimi możliwościami rzeczywiście jest bardzo słabo.
A opracowanie jest raczej w domenie częstotliwości czy Czy w domenie czasoprzestrzeni, czy tak i tak?
To znaczy te sygnały elektryczne mierzone z powierzchni głowy tradycyjnie opisujemy, jest tak rzeczywiście opisujemy w domenie częstości bardzo często, dlatego że rzeczywiście oscylacje w mózgu grają jakąś bardzo ważną rolę. I dlatego na przykład no, fala alfa, która się wiąże, tutaj właśnie miałem, chciałem wcisnąć coś o neurofeedbacku, bo tak mówiliśmy o tych zdroworozsądkowych rzeczach, a jeszcze z takich bardziej zaawansowanych technik w tej chwili jest taki ćwiczenia umysłu, które się powiedzmy wiążą, wiążą bezpośrednio już z mierzeniem czynności elektrycznej, jest neurofeedback. Czyli jeżeli przyjmiemy na przykład, że fala alfa, czyli coś, co ma tam rzędu dziesięciu cykli na sekundę, właśnie takich oscylacji w dziedzinie częstości, tak jak powiedział, jeżeli przyjmiemy, że to się wiąże z relaksacją, to możemy ćwiczyć relaksację bezpośrednio, nie w sposób, tylko bezpośrednio wyświetlając sobie na przykład na komputerze, jak wysoko ta alfa w danym momencie się znajduje. No i wtedy w, w ogóle oscylacje, tu pewnie są jakieś głębsze. Dla, dla mnie to jest czysto fenomenologiczne zjawisko, <laughs> że badamy oscylacje i, tak, i takie metody matematyczne, takie metody matematyczne dopasowuję. Natomiast rzeczywiście z tych wszystkich tam sieci sprzężeń i tak dalej wynika, że oscylacje mają w mózgu jakąś krytyczną rolę dla przetwarzania informacji w mózgu i w związku z tym, jeżeli już mamy odpowiednią rozdzielczość czasową, tak, bo teraz jeżeli mamy takie sygnały jak F M R I, które się mierzy co sekundę albo co kilka sekund, no to tam już trudno mówić o tych oscylacjach. Natomiast jeżeli mamy...
Chodzi o filtrację, że w dziedzinie częstotliwości jest prostsza filtracja.
Też. W każdym razie tak, częstość dla, częst, dziedzina częstości dlatego, że oscylacja, ja bym powiedział, nawet nie dlatego, że jest łatwiej, bo mechanizm, materiał, mat, matematykę mamy teraz wystarczająco zaawansowaną, natomiast w dziedzinie częstości dlatego, że oscylacje w mózgu grają jakąś bardzo ważną rolę.
Tam jest pytanie jeszcze.
Była mowa o stwardnieniu rozsianym. Chciałabym się zapytać o Alzheimera. Jakie są teraz ostatnie, nie wiem, najświeższe wiadomości na temat Alzheimera? Może, może możemy go jakoś pokonać albo wiemy coś tam, co się lepiej dzieje.
Niedobre, pojawiła się nowa
O ile wiem, to nie możemy, proszę pani, że nie mamy żadnego sposobu.
I drugie pytanie. Nie, nadal to, nadal to samo.
wiadomości. Są niedobre wiadomości, mianowicie pojawiły się wczesne formy Alzheimera. Być może dawniej nie były tak diagnozowane. Innymi słowy, dawniej uważało się, że Alzheimer się pojawia między pięćdziesiątym piątym a sześćdziesiątym rokiem życia. No to, to jest, mówimy Alzheimer, ale to jest demencja. Innymi słowy, jest wiele odmian, a my wszyscy mówimy Alzheimer. Jest taka inna choroba neurodegeneracyjna, która się nazywa choroba Pika. Też zanikają komórki mózgu, tylko w innych kawałkach i troszkę inny jest obraz, ale również znika pamięć. A teraz się pojawiają osoby, które są, mają zdiagnozowanego Alzheimera w wieku czterdziestu do czterdziestu pięciu lat, więc wiadomości są niedobre.
Znaczy z tego, co ja wiem, to Alzheimera tak naprawdę można stwierdzić tylko postmortem, więc już nie?
Nie, o nie, nie, już dawno nie.
Już się poprawiły, o to nie wiedziałam. Chciałabym się dowiedzieć, czy metodą ćwiczeń umysłu można by zmienić osobowość.
Osobowość się zmienia całe życie.
Ja myślę, <laughs> to czy krótka odpowiedź yy, nie. Tak, to jest strasznie trudne pytanie, tak? Czy co pani rozumie pod, pod tym pojęciem osobowość? Co by pani, czy, czy pani ma jakąś konkretną, negatywną cechę, którą chciałaby pani zmienić, czy tam u osoby? Mhm.
U kogoś to wszyscy, którzy kiedykolwiek kogokolwiek wychowywali, to wiedzą, że to jest dosyć beznadziejne.
Jest to, nie jest to niemożliwe, natomiast na pewno jest potrzeba współpracy ze strony osoby, u której chcemy to zmienić, tak? No to u siebie na pewno motywacja, motywację możemy znaleźć, jeżeli jest to... Ale to pytanie co, tak? To, to, to zbyt ogólne pytanie, żebym mogła tak po prostu odpowiedzieć.
Ja, ja mogę do tego dodać, no takie rzeczy jak na przykład otwartość na doświadczenie, introwersję, ekstrawersję, ona się zmienia w ciągu życia, prawda? Ekstrawersja sta, spada, stajemy się coraz bardziej introwertywni. Ale czy to można zmienić? Wątpię. I, znaczy, i drugie pytanie to znaczy my się raczej dostosowujemy do tego, jacy jesteśmy. Jeżeli myślimy o takich, tylko to pytanie było, co to jest osobowość. Jeżeli myślimy na przykład o takiej cesze jak lenistwo czy niepunktualność, których, o których psychologowie nie, nie uznają tego za terminy psychologiczne, bo lenistwo to jest po prostu brak motywacji, a nie cokolwiek innego, to oczywiście jak się wywoła właściwą motywację, to, to można przestać w tej dziedzinie być leniwym, w tej dziedzinie. Ale inne rzeczy, no to trudno powiedzieć, czy jest jakiś trening, który, który zmienia różne cechy. Zachowania możemy zmieniać. Jak zaczniemy myśleć o sobie nie w kategoriach cech, tylko w kategoriach zachowań, to wtedy je zmieniamy. Prawda? Jeżeli powiemy komuś, głupio się zachowałeś, to on być może następnym razem zachowa się mądrzej. Jak mu powiemy, że jest głupi, to niczego to w jego życiu nie zmieni.